Halo, dośki bardzo, to jest Smutny, to raz pierwszy materiał na kanale z gry, jaką jest Delta Force Black Hawk Down i grę już jakiś czas myślałem, żeby nagrać, a to się trzeba, nie też trochę przerwy, a praktycznie nie było materiałów, bo Smutny był chory, no i dalej jest, ale już coraz lepiej z człowiekiem, więc mam na tyle siły, aby nagrywać, bo jednak przez ostatni, jak nie było materiałów, to ja praktycznie nie miałem siły na nic, bo w ogóle przy komputerze siedzieć, a teraz póki mam czas, mogę wreszcie nagrać coś to, a pomyślałem właśnie, że będzie to Delta Force Black Hawk Down, czyli jedna z gier starszych, a pozdrawiam każdego, kto kojarzy film Helikopter w ogniu, czy właśnie w skrócie Black Hawk Down i zaczniemy sobie po prostu, robimy sobie, mamy misję Marka Breakdown, US Convoy Carrying Food Supplies are broken down in the valley in the north, czyli po prostu teraz będziemy się odpowiadać film, więc lecimy od początku. Uzbrojenie takie, jakie jest, zacznijmy nową misję. Mamy operację takie o i po prostu będziemy sobie po misjami, będą to krótkie pewnie materiały, ale krótkie będzie więcej, ja mam czas na nagranie.
All right, men, let's load them up. I'll brief you on our mission as you head out. Coach, stay on that 50 with Team 1. Let's move!
Command, this is Convoy Lead. We're heading out now.
Copy, Convoy Lead.
Obraz może być trochę... Obraz... Postaram się trochę w montażu go rozciągnąć, bo nie wiem, jak to będzie wyglądało tak.
A relief convoy
Bo to jest jednak starsza gierka, a wersja steamowska tej gry ma chyba coś ciężko, żeby odpalić to
until a mechanic can get them rolling again.
w szerokim ekranie, ale zobaczę, będę się trzymał.
Roger that, Command. Any idea what they're up against?
Negative, Team 1, but UN convoy trucks are getting their tires or engine blocks shot out almost daily. When the trucks stop to repair, the food and medical supplies are stolen. You are authorized to fire upon any armed enemy forces you encounter.
Understood, Command.
Więc jak coś, to będę po prostu starał się, żeby ten ekran był fajny. Dobra, to będzie pierdolenie. Nie wiem, to tej gry pojechałem, nie wiem, czy tej gry będę robił intro, ale może zobaczę jeszcze. Na razie musimy... Właśnie.
This 50's getting hot. You guys in the clear up there yet? Train in on the next one.
Left. There's the convoy. Get ready to set up a defensive perimeter. Team 1, stay on the 50 for now. What's the ETA on the repairs? Sir, I'm back here with the half-ton. Damage doesn't look too bad. Give me a couple minutes and we'll be back in business. Copy that. Here comes another technical. Take those guys out! Keep the technicals away from the perimeter. The good guys are all parked here. So shoot any vehicle out there that moves. Incoming technicals. Yeah!
Don't relax, soldier. I see more coming.
There's another group approaching on your 9, just around the hill from you. He's in my sights. Oh, damn. Contact dead ahead.
Train in on the next one.
That's it. Just a little closer. Got him! I've got armed hostiles incoming on my right side. We're taking a lot of fire. I can't get this thing fixed if we can't hold these guys off. All right. I'm calling in for aerial support. Command, this is Convoy Lead. We're under heavy fire and requesting aerial support. Over.
Roger that, convoy lead. Black Hawk diverting to your position on the double.
Keep 'em back. This could get out of hand real quick. There's more hostiles incoming. Keep on them with that 50. I need covering fire over here. Got him! This is Golf 3. I'm approaching the target area now. Be advised, you have a set of command vehicles in a valley near your position. Dismount the Humvee and continue on foot. Copy, Gold 3.
Dobra.
Coach, leave the Humvee and get to the next rally point. Enemy command vehicles are there.
Roger, convoy lead. Team 1 is moving out.
Ok, tu sobie zapiszę sobie grę, bo oczywiście gra ma limitowane zapisy na misję. Tak jak mówiłem, ja z grą, bo coś trochę skupiam na grze, na tym, co się działo na akcji, że gra ma, jednak ciężka jest wersja steamowska gry, więc rozdzielenie white do szerokiego ekranu jest ciężkie, ale może coś staram się ogarnąć, jak nie to coś po bokach wstawię.
How's that repair coming? All done, sir. Let's get out of here. Everyone mount up. We're moving. Golf 3, can you pick up Team 1? We have to go now.
Check your targets!
Affirmative, as long as the LZ is clear.
Command, Victor 1. We're in overwatch position.
Understood. Team 1, clear that zone of all enemies and Golf 3 will extract you.
Roger, convoy lead. Get moving. I'll be fine.
Okay, Golf 3. We'll head out before the fighting picks up again. Go, go, go!
Golf 3, Team 1 has cleared the LZ and is looking for A ride. Over.
Got you in sight. Coming in now.
Dobra, więc tutaj leci Black Hawk, czyli śmigłowiec. Tu wykorzystam teczka, nie musimy podnosić, bo ja praktycznie w mordę nie dostałem jeszcze. No. Też praktycznie sobie F4 możemy spiąć sobie kamerkę. F2 mamy jest po prostu strzela, pierwsza strona bez broni, a F3 właśnie z bronią. A, tu skakujemy na minigana.
Welcome aboard, soldier. Hang tight. We're dusting off now. Man one of those miniguns. We're short a pair of hands. Golf 3, we've got more bandits incoming. We could use some help. Understood, convoy lead. On our way.
A tamtych zostawili. Więc teraz będziemy osłaniać konwój z powietrza. Z minigana helikoptera. Zawsze to coś.
Golf 3, convoy is taking heavy fire and needs aerial support until they reach Quali. Don't fail to eliminate all hostile forces. Over.
Roger. 30 seconds to target.
Widzę, kogoś mogli wrzucić w te 50 przy tych pustych samochodach, ale wyraźnie postanowili, no nie, ale dobra.
We're taking small arms fire. That was too close! Hostiles, 12 o'clock. Laying down cover fire.
Dobra, to my wyniszczamy tych.
We're coming around for another pass. Enemy vehicle, 12 o'clock.
No nie wiem, typa nie widzę, bo... O chuj, ktoś wyszedł z minigana. <laughs> O wreszcie. Leży.
Multiples coming in from the right.
Ja widzę tych dwóch, ale no minigunem nie dam rady ich trafić.
We'll have to make another pass at it.
Dobra, tu są kolejni.
RPG, 9 o'clock. Enemy vehicle, 9 o'clock.
Dobra, widzę już typa.
RPG, 12 o'clock.
No i konwój dojechał do celu. Mamy to.
Command, this is convoy lead. We reached quarterly and the food is being distributed.
Copy, convoy lead. Good job, everyone.
Command, Golf 3, returning to base.
No i mamy statystyki, zabiliśmy wszystkich praktycznie. O, jednego przyjacielski, innego non-combatants. Ale to jest sobie zakończymy, więc jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. A się widzimy w kolejnym na kanale. Trzymajcie się, cześć!